Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Basia Dunin z FunFlow Yoga. I dzisiaj w naszym poranku na macie zrobimy sobie coś takiego fajnie rozbudzającego ciało, może troszkę energetyzującego, tak żeby dobrze zacząć ten dzień. Zapraszam. Przechodzimy od razu do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i kilka przejść z krowy do kota. Wdech, jak pępek jest w dole. I wydech, jak robimy koci grzbiet. Zamknijmy sobie oczy i powędrujmy każdy w swoim tempie, z tempem swojego oddechu. Rozbudzamy powolutku kręgosłup. Tak jest. Wdech, jak pępek jest do maty. I wydech przy kocim grzbiecie. Tak jest, wędrujemy. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech. Tak jest. I prawa stopa idzie po prawej stronie od naszej prawej dłoni. Cofamy delikatnie lewe kolano, tak żeby tutaj był kąt rozwarty. Obie dłonie są po lewej stronie od naszej prawej stopy. I zostańmy tutaj chwilę, pozwólmy miednicy opadać jak najniżej do maty. A my poskręcajmy troszkę ciało, powyginajmy tutaj, poprzenośmy ciężar ciała troszkę do przodu, może troszkę do tyłu. Zobaczcie, co tu można fajnego zrobić dzisiaj, żeby troszkę obudzić to ciało. Wędrujemy. Można sobie zamknąć oczy, żeby je troszkę lepiej poczuć. Można przełożyć obie dłonie po lewej stronie od naszej maty, naciągnąć prawy bok. To samo po prawej stronie od maty, naciągnąć troszkę lewy. Tak jest, super. I podnosimy tułów, odsyłamy ramiona do tyłu, dłonie w koszyczek za pupą. Zbliżamy jak najbardziej do siebie spody naszych dłoni i odsyłamy ramiona jak najwyżej, jak najdalej od pupy, pozwalając miednicy jeszcze bardziej opadać do maty. Tak jest. I zostajemy tu na 5, 4, 3, 2, I 1. I lewa dłoń idzie na prawe kolano od zewnętrznej. Prawa dłoń łapie, zahacza się o lewe udo, lewy pośladek i skręcamy cały tułów w prawą stronę. Każdy wdech wyciąga, wydłuża nasz kręgosłup, a wydech delikatnie pogłębia skręt. Wdech wyciąga, wydłuża, a wydech pogłębia skręt. Tak jest. Jeszcze jeden oddech. Super. I odkręcamy się, przenosimy ciężar ciała do tyłu. Lewe udo zostaje prostopadle do maty. Prawa noga prosta w kolanie. Stopa flex. Dłonie po obu stronach naszej prawej nogi. Bierzemy głęboki wdech. Wyciągamy kręgosłup i z wydechem opadamy do naszej prawej prostej nogi. Patrzymy na palce prawej stopy. I pchamy jak najbardziej pępkiem i mostkiem do tej prawej nogi. Tak jest. I zostajemy na 5, 4. Z każdym wydechem staramy się może o jakiś milimetr zbliżyć nasz tułów do naszej nogi. 3, 2 i 1. Zostajemy dłońmi na opuszkach palców i próbujemy oderwać nawet centymetr od maty naszą prawą stopę. Jak się uda, zostajemy. 5, 4, 3, 2, 1. Opadamy, wracamy ciężarem ciała do przodu. Obie dłonie idą po lewej stronie od naszej prawej stopy. Odklejamy lewe kolano od maty i albo zostajemy tutaj, albo przechodzimy na przedramiona. Tak jest, do jaszczurki. I zostańmy chwilkę w jaszczurce, pobujajmy się z prawej na lewą, do przodu, do tyłu. Ponaciągajmy troszkę to ciało, zobaczmy, co tutaj możemy z tej pozycji jeszcze fajnego wyciągnąć. Co tu możemy jeszcze dobrze poczuć. Tak jest. Oddychamy. I wracamy na dłonie. Opuszczamy lewe kolano na matę. Prawa noga do tyłu, lądujemy w klęku podpartym. I zgięcia tułowia w prawo, w lewo. Można popatrzeć przez lewe ramię na swoją lewą stopę, przez prawe. Ponaciągać jeden bok, drugi. Każdy w swoim tempie. Tak jest. Wędrujemy. I oddychamy.
Jeszcze jeden oddech. I lewa stopa wędruje po zewnętrznej stronie od naszej lewej dłoni. Odsyłamy delikatnie prawe kolano do tyłu, tak żeby w prawej nodze między udem a łydką był kąt rozwarty. Obie dłonie są po prawej stronie od naszej lewej stopy. I znowu zostajmy tutaj chwilkę, pozwólmy miednicy opadać pod swoim ciężarem do maty jak najniżej. Zamknijmy sobie oczy i powędrujmy w tej pozycji. Powyginajmy się troszkę, ponaciągajmy, zobaczmy, co tu fajnego można zrobić dla tego naszego ciała dzisiaj. Może przełożymy obie dłonie po prawej stronie od maty, naciągniemy troszkę lewy bok. Może po lewej, naciągniemy prawy. Tak jak czujecie dzisiaj, co może być dla Was fajne w tej pozycji. Wędrujemy. Jeszcze jeden oddech. I podnosimy nasz tułów do góry. Dłonie idą za pupę. Splatamy je w koszyczek. Próbujemy jak najbardziej zbliżyć spody dłoni do siebie. Odsyłamy ramiona jak najdalej od pupy i jak najwyżej. I jednocześnie pozwalamy miednicy opadać jeszcze niżej do maty. Tak jest. Wypychamy mostek. Bardzo przyjemne otwarcie klatki. Wygięcie pleców i zostajemy tu na 5, 4, 3, 2 i 1. Rozplątujemy dłonie. Kładziemy prawą dłoń po zewnętrznej stronie od naszego lewego kolana. Lewa dłoń zahacza się o prawy pośladek, prawe udo i skręcamy się w lewo. I tutaj każdy wdech wyciąga, wydłuża nasz kręgosłup, a wydech delikatnie pogłębia skręt. Tak jest. Jeszcze dwa oddechy. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Super. Odkręcamy się. Dłonie po prawej stronie od naszej lewej stopy na macie. Odklejamy prawe kolano od maty i albo zostajemy tutaj na dłoniach, albo przechodzimy na przedramiona. I tak jak poprzednio, dajmy sobie tu chwilę czasu, czy w tej wersji, czy w poprzedniej na dłoniach. Pobujajmy się z prawej na lewą, do przodu, do tyłu. Poczujmy, gdzie to ciało może potrzebować trochę budzenia, trochę ruchu. Dajmy mu to dzisiaj. Tak jest. Wędrujemy.
I oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I opuszczamy prawe kolano na matę. Wracamy na dłonie, jeśli byliśmy na przedramionach. I przenosimy ciężar ciała do tyłu. Prawe udo jest prostopadle do maty. Dłonie na opuszkach palców po obu stronach naszej lewej prostej nogi. Bierzemy głęboki wdech. Wyciągamy kręgosłup i z wydechem opadamy tułowiem, ale ciągnąc jak najbardziej pępkiem i mostkiem do naszej lewej nogi. Staramy się mieć jak najbardziej ściągnięte łopatki, lewa stopa flex. Patrzymy na palce lewej stopy i zostajemy tutaj na 5, 4, 3, 2 i 1. Dłonie zostają po obu stronach lewej nogi i próbujemy oderwać naszą lewą piętę od maty, centymetr, 2 centymetry. Jak się uda, zostajemy na 5, 4, 3, 2, 1 i opuszczamy. Wiem, to jest taki mały horrorek. <laughs> I wracamy stopą do tyłu, jesteśmy w klęku podpartym. W klęku podpartym zahaczamy palce stóp o matę i przechodzimy do psa z głową w dół. W psie drepczemy w miejscu, podnosząc raz jedną piętę, raz drugą, uginając raz jedno kolano, raz drugie i pozwalając miednicy swobodnie opadać na boki. Tak jest. Drepczemy, rozruszajmy to ciało w tym pierwszym dzisiaj psie. Oddychamy. Powędrujcie, zobaczcie, co tu można fajnego zrobić, co tu można przyjemnie ponaciągać, poskręcać, potwierać. Tak jest. I uspokajamy ruch i przechodzimy maksymalnie na palce stóp. I opadamy na pięty. Palce stóp i na pięty. Jeszcze raz palce stóp i na pięty. I podchodzimy dłońmi pod nasze stopy. Kolana delikatnie ugięte. Łapiemy dłońmi nasze łokcie, głowa luźno między barkami i bujamy się z prawej na lewą swobodnie. Tak jest. Zmieniamy zaplot ramion. Oddychamy.
I uspokajamy ruch, wypuszczamy ramiona, nogi zgięte w kolanach i rolujemy się do góry kręg po kręgu. Ostatnie barki. Głowa, ściągamy łopatki, zamykamy oczy i zostajemy tu na 3 oddechy. Uspokajamy głowę, jeśli się w niej troszkę zakręciło. Oddychamy. I uginamy nogi w kolanach, okrężnym ruchem przenosimy ramiona nad głowę, wyciągamy wszystko maksymalnie do sufitu, zahaczamy kciuki o siebie nad naszą głową. Uginamy delikatnie nogi w kolanach, wypychamy biodra przed siebie i wygięcie pleców do tyłu. Tak, jeśli to jest za intensywne, można położyć dłonie na lędźwiach tak samo. Tak jest. I wracamy do pionu. Wdech, ramiona do góry. Prawa dłoń łapie lewy nadgarstek, zginamy się w prawo, naciągamy lewy bok. Tak jest, cudownie. I wdech, ramiona do góry, lewa dłoń łapie prawy nadgarstek, zginamy się w lewo, naciągamy prawy bok. Tak jest. I znowu wdech, ramiona do góry, wyciągamy wszystko do sufitu i nurkujemy do maty. Opadamy tułowiem niziutko i przechodzimy dłońmi w kierunku początku maty, tak żeby znów wylądować w psie z głową w dół. Tak jest. I prawa noga do góry, wdech, wyciągamy wszystko do sufitu. Zginamy prawą nogę w kolanie i pozwalamy jej swobodnie opaść za naszą pupę. Otwieramy miednicę. Naciągamy tułów. Tak jest, super. I prawa stopa pomiędzy dłonie, bliżej prawej dłoni. Łapiemy balans. Jak złapiemy balans, wdech, wszystko do góry, wyciągamy do sufitu i z wydechem opadamy niziutko. Znowu wdech do góry i wydech, opadamy. Jeszcze raz wdech do góry i wydech, opadamy. I ostatni raz wdech do góry i wydech, opadamy do wojownika drugiego. Prawa stopa patrzy na początek maty, lewa delikatnie pod kątem. Barki w dół od uszu, ramiona na boki. Patrzymy za prawą dłonią. Tak jest. Tu 3 oddechy, miednica nisko.
I lewa dłoń zjeżdża po naszej lewej nodze, prostujemy prawą nogę w kolanie, prawe ramię przedłużeniem naszego prawego boku. I od razu odbijamy do przodu, dłonie na matę, prawa noga do tyłu, jesteśmy w deseczce chaturanga. Pies głową w górę i pies głową w dół. Tak, jest tu jeden oddech. I lewa noga do góry, wdech. Wyciągamy wszystko maksymalnie do sufitu. Uginamy lewą nogę w kolanie, otwieramy miednicę, pozwalamy tej stopie swobodnie opadać za naszą pupę. Naciągamy tułów, naciągamy lewy bok. I przenosimy lewą stopę pomiędzy dłonie, bliżej lewej dłoni. Łapiemy balans. I jak złapiemy wdech, wszystko do góry. I wydech, opadamy. Wdech do góry. I wydech, opada. Jeszcze raz wdech do góry. I wydech, opada. I ostatni raz wdech do góry. I wydech, opadamy do wojownika drugiego. Lewa stopa patrzy na początek maty, prawa delikatnie pod kątem. Barki w dół od uszu, ramiona na boki. Patrzymy za lewą dłonią. Tak jest. Miednica jak najniżej. Oddychamy. Jeszcze 3. 2. I 1. Zjeżdżamy prawą dłonią po naszej prawej nodze. Prostujemy lewą nogę w kolanie. Lewe ramię przedłużeniem lewego boku. Naciągamy cudownie całą lewą stronę. I odbijamy dłonie na matę. Prawa noga do tyłu. Jesteśmy w deseczce chaturanga. Pies głową w górę. I kolana na szerokość maty, pupa na pięty. I opadamy swobodnie tułowiem między ramionami. Puszczamy wszystko zupełnie luźno. I kilka swobodnych oddechów. Tak jest, oddychamy. Jeszcze jeden oddech.
I wracamy do psa z głową w dół. W psie znowu drepczemy, uginając raz jedno kolano, raz drugie. Przerzucamy miednicę na boki. Tak jest. I podchodzimy stopami pod nasze dłonie, krok po kroczku. Wsuwamy nasze dłonie spodami do góry pod nasze stopy. Rozkładamy ciężar ciała tak, żeby te stopy przygniatały jak największą powierzchnię naszych dłoni. I bierzemy głęboki wdech, wyciągamy kręgosłup i z wydechem opuszczamy tułów, głowę między ramionami. Zbliżamy do naszych nóg, próbujemy doprostować nogi w kolanach tyle, ile się da. I zostajemy na 5, 4, 3, 2 i 1. Wypuszczamy dłonie, rolujemy się do góry na ugiętych delikatnie kolanach. Wdech, ramiona do sufitu, wyciągamy wszystko maksymalnie do góry. I z wydechem <laughs> nurkujemy do maty, dłonie na matę. I wracamy do psa z głową w dół. Tak jest. I znowu wdech, prawa noga do góry. Wydech, prawa stopa pomiędzy dłonie, bliżej prawej dłoni. Wdech, wszystko do sufitu. Wyciągamy, naciągamy maksymalnie. I z wydechem opadamy do wojownika drugiego. Zostajemy tu na 3, 2, 1 i znowu prostujemy prawą nogę w kolanie, lewa dłoń zjeżdża po naszej lewej nodze. Naciągamy cały prawy bok i dłonie na matę. Prawa noga do tyłu, czaturanga. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Tu jeden oddech. I lewa stopa do góry, wdech. Lewa stopa pomiędzy dłonie, bliżej lewej dłoni. Wdech, wyciągamy wszystko do sufitu. I z wydechem opadamy do wojownika drugiego. Tu jeden oddech. I zjeżdżamy prawą dłonią po prawej nodze, lewa noga prosta, lewe ramię przeciągnięciem lewego boku. I od razu odbijamy dłonie na matę. Lewa stopa do tyłu, czaturanga. Pies głową w górę. I pies głową w dół. I zostajemy w psie na 5 długich oddechów. Dociskamy pięty do maty i oddychamy. 5, 4, 3, 2 i 1. Robimy mały krok do przodu, uginamy prawą nogę w kolanie, kładziemy na macie i przechodzimy do gołębia. Łapiemy tutaj balans, tak żeby poczuć, że to dobrze osiadło. Im ta łydka, ups, im ta prawa łydka będzie bardziej równolegle do krótszej krawędzi naszej maty, będzie bardziej intensywnie. Także znajdźcie swoje ułożenie na dzisiaj prawej łydki. Jak złapiemy tutaj dobry balans, odpychamy się od opuszków palców naszych dłoni, wygięcie do tyłu, wdech i z wydechem opadamy głową na nasze dłonie, tułowiem na naszą nogę i zostajemy tu na kilka oddechów. Pozwólmy, żeby tu się działy fajne rzeczy bez naszego specjalnego udziału. Bardzo fajna pozycja. Fajnie otwierająca, a przy tym bardzo przyjemna. Można sobie powędrować troszkę w prawo, naciągnąć lewy bok, zobaczyć, jak tutaj jest. Troszkę w lewo. Co tu się dzieje? Albo zostać centralnie, tak jak czujecie. Tak jest. Jeszcze kilka oddechów. Długie, spokojne. Obserwujemy, co się dzieje w tym ciele, jak je odczuwamy. Jak odczuwamy miejsca, które tutaj pracują. Tak jest. Jeszcze jeden oddech. I po wydechu podnosimy nasz tułów. Uginamy lewą nogę w kolanie i przyciągamy ją po zewnętrznej stronie od naszego lewego pośladka. Tak jest. Możemy zostać na prawej dłoni. Jeśli mamy na to przestrzeń, możemy zejść na prawe przedramię. Naciągamy. I odsyłamy tę lewą nogę do tyłu. Wyciągamy całe ciało. I znowu przyciągamy do pośladka po zewnętrznej stronie. I powędrujmy tak kilka razy. Ponaciągajmy tutaj to ciało jeszcze trochę. Bardzo fajny ruch.
Tak jest. O tak. Jeszcze jeden oddech. I wypuszczamy lewą nogę. Prawa również do tyłu. Lądujemy w psie z głową w dół. Tu jeden oddech. I odsyłamy lewą nogę zgiętą do przodu. I tak samo gołąb na drugą stronę. Znajdźmy tę dobrą wersję gołębia dla siebie na dzisiaj. Tak, żeby się tu dobrze usadzić. Jak już się dobrze usadzimy, dłonie na macie, na opuszkach palców, odpychamy się od maty, wygięcie do tyłu, wdech. I z wydechem opadamy tułowiem na naszą lewą nogę, głową na nasze dłonie. I zostajemy tu na kilka długich oddechów. Tak jest. Poczujmy, jak pracuje nasze ciało w tej pozycji. Co pracuje? Z jaką siłą? I jeżeli macie ochotę, można powędrować dłońmi w lewą stronę, zobaczyć, jak tutaj się będziemy czuli dzisiaj. Naciągnąć delikatnie prawy bok. To samo na drugą stronę. Naciągnąć troszkę lewy bok. A może wolicie zostać w środku. Tak jest. O, jak przyjemnie słońce grzeje. Jeszcze cieplej. Jeszcze 2, 3 oddechy. I po wydechu podnosimy tułów. Lewa dłoń zostaje na macie. Uginamy prawą nogę w kolanie i przyciągamy prawą dłonią po zewnętrznej stronie od naszego prawego pośladka. Jeżeli macie przestrzeń, można zejść na lewe przedramię. Troszkę podociskać tutaj tę stopę, zawsze po zewnętrznej stronie od prawego pośladka. Tak jest. I później można wrócić na dłoń, jeśli byliście na przedramieniu, i troszkę powędrować tą nogą do tyłu. Ponaciągać tu ciało i znowu do przodu. Powędrujcie sobie w tej pozycji, tak żeby coś przyjemnie pootwierać, obudzić. Zobaczcie, co tu możecie fajnego zrobić. Tak jest.
I wypuszczamy stopę. Lewa noga do tyłu. Lądujemy w psie z głową w dół. W psie bierzemy 3 głębokie oddechy. Dociskamy pięty w kierunku maty. Jeszcze jeden oddech. I uginamy nogi w kolanach i zatrzymujemy je tak centymetr, dwa nad matą. Tak jakby trochę klęk podparty, tylko z kolanami w powietrzu. I zostajemy tu na 5, 4, 3, 2 i 1. Opuszczamy kolana na matę. Siadamy pupą na piętach. Coś mi się ten mikrofon dzisiaj odhacza. Bierzemy głęboki wdech, wyciągamy ramiona do sufitu i z wydechem opadamy. Tułowiem na nasze uda, głową przed nasze kolana. I puszczamy wszystko zupełnie luźno. Można sobie dać ramiona też wzdłuż naszych nóg, także palce są skierowane do tyłu. I puszczamy wszystko zupełnie luźno.
I zostańcie sobie w tej pozycji jeszcze kilka minut. Niech sobie to ciało trochę odpocznie. Przygotuje się na kolejny dzień. Mam nadzieję, że to była dobra pobudka. Ja Wam dziękuję bardzo za obecność i do zobaczenia. Pa, pa.
I jak zawsze komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Czekam tu na Was.